Siemaneczko, jestem DawFix i dzisiaj jestem sobie w Mining Simulator 2. Na początku odcinka chciałbym podziękować tym osobom, że wspierają mój kanał oraz możecie wpaść na Discord Fixing Studio oraz na naprawiacze DawFixa, bo pojawił się właśnie leak z mojej gry, która będzie w lato, więc polecam każdemu, ale już lecimy do odcinka. Jak widzicie, jest nowy update tutaj. I jest tutaj jakaś kraina Crystal Cavern, więc bardzo fajnie. Tutaj już widzę Coming Soon Trading, więc naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy sobie teraz update loga. Macie tutaj wyświetlone na ekranie. Został dodany właśnie nowy świat, Crystal Jajko, no 10 nowych petów, limitowane pety w shopie, Gem Chest, czyli będzie można zdobywać teraz gemy z chesta. Będzie co 4,5 godziny, więc bardzo fajnie. Gem Enchantments. Na to czekałem bardzo. Czyli tutaj zwiększa moje permanentnie staty. Tutaj jest Hatch Speed, Pet Equip i więcej. Fast Hatch, czyli po prostu otwieramy jajka szybciej. Rare Crate. I możemy... I tutaj jest 9 nowych skinów, Larimar, nowy materiał, który można wykopać, nowe plecaki, nowe narzędzia i trady niebawem. Więc naprawdę bardzo fajnie. Dużo rzeczy się pozmieniało. Pójdźmy sobie tutaj na początek, bo tutaj widzę, że tutaj coming soon, tutaj coś jest, jakaś rakieta. I tutaj jest Gem Enchantment. Jak widzicie, mam no trochę mało gemów, można tak powiedzieć. Oj, tutaj są nowe pety, bardzo fajnie. No i tak, jak widzicie, mam 12K, więc pewnie na mało mi starczy. Dobra, co mamy tutaj? Hatch Speed i tutaj zwiększa moje otwieranie jajek o 5%. I tutaj mamy zwiększone po prostu pety, ile możemy założyć. Tutaj mamy Pet Storage, tutaj mnie nie obchodzi to. Midas Star powiększa wartość itemów o 5%, łatwiejsze rebirthy, zmniejsza koszt rebirthów o 5, bardzo fajnie. O tak, to jest Permanent Layers, czyli nigdy nie tracę checkpointów. Kupuję to, tutaj sobie przemyślałem, kupuję tu jeden, tutaj Midas Touch, tutaj to jeden, nie, dwa razy, tutaj to, dobra, co jeszcze można, tutaj jajka na pewno nie zwiększam na razie. Jedynie co mogę teraz sobie zwiększyć, tutaj jeden raz. Dobra, trzeba przemyśleć, albo to, albo to. Dobra, to, bo tutaj zwiększa bardziej ten Więc dobra, załóżmy sobie kolejnego peta. Tutaj, mimika. No i tak prezentują się moje pety na razie, bardzo ładnie. Pójdźmy sobie na tą krainę, żeby szybko na tamtą bić. Dobra, tutaj mamy, jest jakaś dziura, żeby tutaj dota. I dobra, więc kopiemy tutaj. No już mało co zostało, no mało praktycznie. Zostało już 200, nie, już mało strasznie, więc dobra, nie zajmie to jakoś dużo, tutaj jakiś chwilowy lag widziałem przez chwilę. Tak 100 metrów i już będziemy tutaj na tej kolejnej krainie oczywiście. Myślę, że... O dobra, już jesteśmy. Dobra, co tutaj jest? Pierwsze gem chest odbieramy tutaj. Dobra, odbierzmy tutaj gem chesta i 350 gemów. 4 godziny i 30 minut. Tutaj sell jest. I dobra, tutaj są te jajka. A ja sobie sprzedam jeszcze tutaj inwentory i mam 33 biliony, więc bardzo fajnie. Otwórzmy sobie jeszcze kilka jajek takich, żeby zobaczyć, jak te pety wyglądają na początku. 45 milionów kosztuje jajko. Dobra, tutaj jakiś dog wypadł na początku, więc trochę słabo. O, i epic wypadł, więc sobie go zobaczymy, jak on wygląda oczywiście. Dobra, tutaj common shiny, więc naprawdę bardzo fajnie. Może uda się w tym update'cie bardzo fajne pety zdobyć, bo naprawdę cieszyłbym się. I w kolejnym odcinku prawdopodobnie już topka będzie. Tak mi się zdaje. Dobra, kilka petów odkrytych, ile tutaj? No tak, tylko tutaj ten epic i te legendy, więc zobaczymy sobie, jak wyglądają te pety. Więc dobra, tutaj mamy tego epika. Tutaj mamy tego shiny doga, schodzimy sobie na dół i tutaj mamy tego crystal dogi, tutaj mamy tego rara i mamy jeszcze tego commona drugiego. Więc mamy na razie 5 petów, w tym jeden shiny. I dobra, tutaj sobie oczywiście w options hide pets włączymy. I dobra, tak wyglądają na początku te pety. No ładne są pety. Takie małe, nie są takie wielkie. Spoko, jak na takie pety wygląda. Dobra, equip best tutaj, no tak to się prezentuje. Dobra, hide pets. I możemy sobie obczaić to, jak to wygląda. O wiele mniej to kosztuje. No naprawdę o wiele mniej kosztuje. I chyba, o tak, to jest tak przydatne. I 7K każdy blok, o ja. Trochę to zdajmie. O i tutaj promite. I to wzrosło o 30 milionów. No powiem, że nieźle naprawdę. Te pet enchanty bardzo oddają. Polecam. Naprawdę wiedziałem, że trzeba tyle gemów tych zebrać, bo tam już nawet moderator coś tam mówił. Ale na razie sobie zbierzmy trochę pieniędzy, żeby sobie zrobić kolejnego rebirtha oczywiście tutaj. Dobra, tutaj sobie wykopmy te materiały. Jeszcze zapraszam Was na odcinek poprzedni, jak ktoś nie widział, porad do tej gry, więc zapraszam. Jeszcze tutaj sobie Chwilę wykopmy i dobra, i już mogę sprzedać. I stać mnie? No prawie mnie stać. Dobra, i tyle chyba już. Dobra, stać mnie, robimy kolejnego rebirtha. Ile kosztuje teraz? No o wiele mniej. O wiele, wiele mniej. No już mam 72 rebirthy, więc naprawdę bardzo dużo mam już. Chyba mi brakuje ze 100 tutaj rebirthów lub coś takiego. No ale tak do jutra może wbiję to. To nie jest aż tak takie trudne, jak to się wydaje. Wystarczy po prostu być aktywnym. Tutaj widzicie, sekundę można sobie robić te rebirthy, jak przed chwilą widzieliście. Nic trudnego. Jak widzicie, jeszcze tutaj jest jeden Game Pass. Jak będzie tutaj 200 łapek, to kupuję tego Fast Hatcha. Ze względu na to, że to jest 750 Robux, naprawdę bardzo dużo tutaj kosztują niektóre rzeczy. Więc jak będzie 200 łapek, to oczywiście to kupię. Dobra, widzimy się za chwilę, jak już znajdę tą nową rudę, którą podali w update logu.
5 minutes later.
Chwilę mi to zajęło. Jak widzicie, bloki mam po 10k, więc to nie jest już łatwe. I ile to ma value? 162. Larmiar. No, nieźle powiem. Teraz sprzedajmy sobie to. Dobra, wiem co zrobimy. Zrobię to, o dobra, to jest teraz razy 4, bo ten duplikator. Dobra, lock tutaj i sprzedajmy sobie. Mamy tyle, 32 biliony. Unlock i zobaczmy. No 6 bilionów takie coś. No naprawdę bardzo dużo. Dobra, zrobiliśmy sobie rebirtha. Kolejny prawie 24 miliony, więc pójdźmy sobie do shopu, bo tutaj jest nowy Rare Crate. Dobra, tutaj go mamy. 25. Dobra, kupmy sobie ich z 5. Jak chcecie odcinek z openingu takiego, jak wcześniej robiłem, to możecie napisać w komentarzu. Może coś zrobię z tego. Ale dobra, co tutaj mamy? Takie tutaj kulki. Tutaj 7% rare, jak 7 też tutaj procent. Nieźle. Epic ma 12, a tutaj 10. I tutaj legenda ma 0,4. No nieźle. Dobra, otwieramy sobie. Oby legenda. Jak będzie legenda, to naprawdę nieźle. Dobra, tutaj co mamy? Strawberry. Dobra, common jakiś. Kolejna skrzynka. Lecimy. Może tutaj coś lepszego wypadnie, jakiś epic lub rare. O, dobra, jest coś lepszego. Unik. Może taki epic by wypadł. Super by było. O, i teraz... O, no i teraz znowu common. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki ostatnie. Pewnie nie wleci legenda, bo na takie 5 skrzynek to no mało. Mało szans na wypadnięcie legendy. Dobra, kolejny common, ten sam. Szkoda. Dobra, ostatnia skrzynka, może wleci ten epic, super by było. No i dobra, no i unik. No szkoda. W kolejnym odcinku może się uda. A i właśnie, udało mi się jeszcze zdobyć tutaj Rainbow z tego Basic Create'a.
Tego pierwszego. Mam tutaj 5 tych kulek Legendary. Jak widzicie, mówiłem właśnie, że legendy dają więcej, bo daje plus 150, plus 15 więcej plecaka, więc naprawdę bardzo fajnie oczywiście. Podejdźmy sobie do topki i brakuje mi 120 rebirthów. Myślę, że w kolejnym odcinku to zdobędziemy. To było już tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i jak dotarliście do tego momentu, możecie napisać update. Jeszcze zapraszam na grupę Robloxową oraz Discorda Fixing i naprawiacze DawFixa, bo tam naprawdę jest super atmosfera. Więc ja już was żegnam, siema.